Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Przejrzymy sobie kolejne demo z listy. Mamy dzisiaj Theme Hospital. Wybudowanie szpitala jest łatwe, należy jednak prowadzić go dalej. I teraz tak, zanim odpalimy sobie demko, przejdziemy sobie do tekstu. I w tekście mamy recenzję. Recenzja Theme Hospital, Urzenie Eskulapa. I właśnie demo jest dostępne na bieżącym kompakcie. Więc mamy tak. Jeszcze nie tak dawno temu zawzięcie stawiałem małym bachołem kolejny gabinet strachu i budkę z hot dogami. Theme Park, wesołe miasteczko pełne wciąż nienażartych i nie dość rozbawionych malców to gra, o której nie sposób zapomnieć. Z sentymentem wspominałem sobie stare dobre czasy, gdy tymczasem ciężka ręka naczelnego osiadła mi na ramieniu. Pan pójdzie z nami. Pomyślałem, jednak myliłem się. Naczelny zabrał mi zatekowany na kolanach świerszczyk i pokazał swoim wielgaśnym paluchem uśpioną klawiaturę. Gest był bardzo sugestywny, więc gdy o blat biurka uderzyło kwadratowe pudełko, wiedziałem już, że to koniec siesty. Splunąłem trzy razy przez prawe ramię, by odczynić urok. Mister Jedi nie był zadowolony. I rzuciłem krótko widzącym okiem o plastik. Oko ze zdziwieniem przylgnęło do kompaktu. Logo chłopaków z Bullfroga i niepokojący tytuł Theme Hospital zapowiadał prawdziwą ucztę. Czyli to było tak słowem wstępu. Zobaczymy sobie teraz tekst. Już po chwili delektowałem się wspaniałym intro, którego na pewno nie spodziewałem się w grze symulacyjno-ekonomicznej. To, co zobaczyłem, bardzo dobrze mnie nastroiło. Podstarzały lekarz z wianuszkiem siwych włosów na głowie, rozdzierający wykrochmaloną koszulę na piersi z symbolem a la Superman, biegnie do pacjenta. Nic, nic to, że po drodze uszkodził dwie pielęgniarki. Chory może spodziewać się fachowej obsługi. Ryk piły tarczowej, zagłuszony jego krzyk. Pan doktor uspokajająco mruga do widza, ciało zsuwa się powoli do zsypu. O, no ciekawe intro, nie widziałem go, <laughs> prawdę mówiąc. Dalej mamy tak, to tylko ułamek doskonałej sekwencji i preludium wielu godzin, które spędzicie przed komputerami jednym ciągiem. Komputerowi narkofani ta gra wpłynie wam niepowstrzymaną strugą do żył. Z tego nałogu nie da, nie da się tak łatwo uwolnić, bo Theme Hospital to po prostu kawał najbardziej odlotowego towaru, jaki ostatnio widziałem. Oprócz dodatkowej dioptrii, po którą idę jutro do okulisty, jestem bogatszy o morze wrażeń i nową specjalność, którą nabyłem. Waszym zdaniem będzie oczywiście zarządzanie szpitalem, jednak na sam, najsamprzód musicie go sobie wybudować. Zanim jednak do tego dojdzie, ujrzycie jeszcze nietypową planszę do gry. Podobną nieco do Chińczyka. Na kolorowej tekturze narysowano rozbite samoloty, kraksy samochodowe, katastrofę kosmiczną. <laughs> Katastrofę kosmiczną, ciekawe. Tonący statek. Jak łatwo się domyślić, będzie to twoja droga kariery i dziesiątki ofiar, którymi będziesz się zajmował. Na razie niepokojąco głupawa figurka, popularna niegdyś Wańka Wstańka, stoi na pierwszym po e, polu. E, Theme Hospital może się w pierwszej chwili wydawać strasznie trudną grą. Dziesiątki tabelek, panelów, rozbudowane menu. To jednak nie menadżer piłkarski, nie ma się czym przejmować. W trakcie zabawy każdy nasz ruch komentuje zrzędliwa pielęgniarka.
Możecie być pewni, że nie pozwoli wam wybudować oddziału położniczego, zanim nie postaracie się o pediatrę. Aha. Czyli jakieś tam są zasady, <laughs> w tym na to wygląda. Grę rozpoczynamy, dysponując określoną ilością gotówki na wybudowanie i uruchomienie nowego szpitala. Budynek już stoi, są to jednak gołe ściany. Po kliknięciu na Build Higher Controls będziecie mogli postawić właściwe pomieszczenia. Zostały one podzielone na oddzielne kategorie, aby łatwiej można było połapać się w tym galimatiasie. Tu mała uwaga, oszczędzę wam nerwów. Stawianie nowych pomieszczeń jest dość nietypowe. Po wyborze pokoju, na przykład psychiatry, pojawi się czerwony prostopadłościan. Aby zmienić, aby zamienić go na milutki gabinet, należy wcisnąć oba przyciski myszy i energicznie pociągnąć. Tym samym zdefiniujecie sobie wielkość pomieszczenia. Nie wiem, czy to dwie, dwa przyciski myszy, oba przyciski, mi się wydaje, że jeden chyba trzeba tylko nacisnąć. Tak dziwnie. Yy, dobrze, i tutaj było tym samym zdefiniujecie sobie wielkość pomieszczenia. Teraz najmilsza czynność, możecie poszaleć, bo mamy bogatych sponsorów. Wstawimy sobie do gabinetu gustowną kozetkę, skórzany fotel dla pana doktora, może jeszcze jakiś kwiatek i szafę z wszystkimi wydaniami podstaw psychoanalizy Freuda. W rogu stanie bardzo drogi szkielet, a niech tam. Te zbytki mają jednak swój cel. Jeśli nie poskąpicie, pacjenci będą tym chętniej odwiedzać psychiatrę i o wiele więcej płacić. Czas zatrudnić doktora. Do wyboru mamy całą gamę specjalistów. Każdego z nich charakteryzuje kilka parametrów i umiejętności kwalifikujących go do pracy. Doktorkowie mają też różne charakterki, notka z poprzedniego miejsca pracy. Lepiej nie oszczędzajcie, bo okaże się, że po wybudowaniu pokoju wypoczynkowego dla pacjentów cały personel przeniesie się oglądać telewizję i grać w bilard. Tu jeszcze jedna uwaga. W dolnym pasku menu zobaczycie nieubłaganie mijające dni, kalendarz. Szpital należy uruchomić w jak najkrótszym terminie. Pierwsi pacjenci bardzo szybko zapukają do drzwi. Jeżeli odejdą niezadowoleni, wasz faks zatkają listy z, pod, z pogróżkami, pretensjami i najgorsza z możliwości, krótką, acz treściwą notę z Ministerstwa Zdrowia. Przykro mi to mówić, ale ludzie to świnie, a chorzy tym bardziej. <laughs> Okej. Okay. Jeżeli nie postaracie się szybko o kanalizację, przynajmniej cztery pisuary i kilka muszli klozetowych, to Augiasz będzie miał konkurencję. No chodzi o sta- stajnię Augiasza, także jest bożo- bałagan. Nie mogłem jednak powstrzymać perwersyjnego śmiechu na widok gości, którzy walą w spodnie i na podłogę, czy wymiotują pod ścianami. Mówiąc krótko, wypróżniają się w biegu. Sytuację można na szczęście kontrolować, bo niebezpieczeństwo sygnalizują myśli pacjentów. Jeżeli przypili, nad głową klienta pojawi się rolka papieru toaletowego. Nie można oszczędzać na kiblach, bo pacjenci zamiast robić swoje i ustąpić miejsca następnemu, wyciągają gazetę i zabierają się za lekturę. Aha, czyli to jest dobra informacja, że musi być dużo kibli. <laughs> Może być kłopot, bo szpital to przecież nie miejski szalet. Dodatkowym zabezpieczeniem będzie więc zatrudnienie kilku sprzątaczy, którzy w mig zetrą szmatą krępujące nieczystości. Ich funkcja nie ogranicza się zresztą do mycia podłogi. Będą również podlewali kwiaty i naprawiali maszynę do prześwietleń, respiratory i tak dalej. Pamiętaj także, aby zakupić dużo pojemników na śmieci.
Inaczej utoniesz w puszkach, papierach, ogryzkach i tak dalej. A na dodatek w szpitalu zalęgną się szczury. Nawet jeżeli bardzo się starasz, zdarzają się, zaj-, zdarzają się zaj-, zejścia śmiertelne. Każdy pacjent ma swoją kartę zdrowia. Wystarczy na niego kliknąć. Dowiesz się przy okazji, na co choruje dany osobnik. Hemoroidy bardzo modne, <laughs> spoko. I zaordynujesz, co ma ze sobą zrobić, na przykład iść do domu. Jeżeli jednak nad głową delikwenta pojawia się czaszka, to bardzo prawdopodobne, że padnie zaraz na lastryko. Bez dwóch zdań jest to wielka tragedia, reputacja. Będziesz mógł jednak zobaczyć świetną animację. <laughs> Spoko. Świetna animacja. Śmierć przychodzi po gości osobiście. O, ciekawe. Wspomniałem tylko o kilku rzeczach. Jeżeli nie chcecie skończyć jako podrzędny znachor, przestudiujcie dokładnie dwie książeczki zawierające opis funkcji. Jest tego sporo, ale bez rzetelnej wiedzy nie uzy-, nie uzyskacie nobilitacji i przydziału lepszej placówki. Gra się po prostu doskonale, macie jak w banku, że zatopicie się w tej grze na dobre. Niezwykle ciekawe animacje, świetna grafika i S V G A to wszystko, czego nam potrzeba. Jednak najmocniejszą stroną gry jest maksymalnie rozbudowany i bardzo konkretny scenariusz. Bez wątpienia Theme Hospital będzie przebojem. O, to tak na screenach to właśnie wygląda podobnie jak ten Theme Park, którego przeglądałem w poprzednim numerze. No bo to, to się wpisuje tak jakby w ciągłość, tak mi się wydaje. No i to, to jest też taka gierka, którą du-, dużo na jej temat tak jakby słyszałem, czy, czy, czy tak jakby widziałem ją tam w różnych tych, tych starszych numerach C D Action. Nawet nie wiem, czy czasem czy nie była dodana jako pełna wersja gry w pewnym momencie. I tak, autorem tekstu był Inquisitor. No taki styl trochę mister Jedi'a, jak dla mnie, także nie wiem, może to jakaś jego alternatywna ksywka. Następnie w ręce mamy producenta, czyli to, był to Bullfrog, tak jak było wspomniane w tekście, dystrybutorem w Stanach, tak mi się wydaje, Electronic Arts. Natomiast w Polsce był to I P S. Minimalna konfiguracja to cztery osiem sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców, osiem mega ramu, gra działa pod dosem. Wymagała karty graficznej S V G A, C D ROMu, no i jakąś kartę muzyczną właśnie do dźwięków. Dobrze, to możemy sobie teraz przejść do instalacji, czy raczej nie tyle do instalacji, co sobie musimy to ręcznie wypakować, ponieważ tutaj nie mogę tego zainstalować z tego menu, a w momencie, kiedy wcisnę uruchom, no to gierka się odpali, co mnie nie urządza, ponieważ nie będzie dźwięków żadnych, także musimy sobie to zrobić manualnie, skopiować sobie na dysk. No bo problem jest taki, że yy, jeśli bym to odpalił z płytki, to nie mam ustawionej karty dźwiękowej, a z płytki nie mogę odpalić set sound, ponieważ nie nadpiszę plików konfiguracyjnych, więc yy, kółko się zamyka, że tak powiem. Dobra, teraz trzeba znaleźć, gdzie to jest. Tak patrząc logicznie, to było, było chyba gdzieś tutaj w Games, tak mi się wydaje. To chyba wygląda na hosp, czyli jakby hospital, tak? No to chyba, chyba o to chodzi. O, i tu jest też wersja na Windows dziewięćdziesiąt pięć, tak mi się wydaje. Dobrze, temu zajmuje dwadzieścia mega, to skopiujemy sobie je na dysk.
Ok, i teraz tak standardowo najpierw zobaczymy sobie ReadMe. Co tutaj napisali ciekawego. Czyli witamy w wersji demo Theme Hospital. O, wymagania sprzętowe są, widzę, zbieżne z tym, co było w piśmie. Odpalanie dema. I demo właśnie przychodzi w wersjach dla M S DOSa i Windows dziewięćdziesiąt pięć. Tego na, na przykład z menu płyty byśmy się nie dowiedzieli, gdybyśmy nie przejrzeli kompaktu właśnie. Żeby grać w wersję M S DOS, musimy yy, zmienić yy, folder instalacyjny i odpalić set sound. A żeby grać wersję Windows dziewięćdziesiąt pięć, musimy najpierw zainstalować DirectX trzy, no to on już jest tutaj, mi się wydaje, zainstalowany. Także nie wiem, zobaczymy sobie może tą wersję dziewięćdziesiąt pięć. Nie powinna odbiegać od tej wersji dosowej. O, tutaj mamy opis, jak grać w to demo. Z tym, że jest też właśnie tutorial zawarty w samym demie, także będziemy iść za tym tutorialem. Jakiś troubleshooting. Możemy sobie, możecie sobie właśnie ewentualnie przejrzeć, jeśli chcecie. No, jakiś disclaimer oczywiście, że jeśli demo nam zepsuje komputer, to nie jest wina firmy, która wypuściła to demo. Dobra, takie szybkie readme. No, no to może odpalmy sobie tą wersję dziewięćdziesiąt pięć. Tylko tak, czy jest jakiś dźwięk? Na razie nie widzę. Dobra, jest. Spoko. Sobie później tam podkręcę w postmontażu. Czyli tak, czyli w tym demie właśnie musimy uleczyć dwadzieścia osób i mamy na to rok. I jeśli właśnie, zanim rozpoczniemy, no to tutorial nam pokaże, jak właśnie używać, czy raczej jak budować ten szpital. Problem polega na tym, że timer leci w momencie, kiedy zaczynamy demo, także <laughs> to jest właśnie takie trochę średnie. No, tutaj właśnie widzicie timer, czas już zaczął lecieć. Także tak, ja już to mniej więcej ogarnąłem, także yy, będę podążał tak jakby za tym tutorialem. Tak, oczywiście potrzebujemy yy, biurka recepcji. No i tutaj możemy sobie te resztę rzeczy też postawić, czemu nie? Dobra. Jakaś maszyna, biurko, gaśnica, czemu nie? Grzejnik, jakieś roślinki, żeby było ładnie. Ok. I teraz tak, teraz, teraz musimy właśnie zatrudnić yy, sekretarkę przede wszystkim. Wystarczy nam, wystarczy nam jedno, tutaj możemy ewentualnie sobie przewijać, którą chcemy. Dobra. Teraz tak, jest, teraz trzeba właśnie wybudować te wszystkie, że tak powiem, medyczne rzeczy. Czyli zacznijmy sobie od działu diagnozy. Tutaj mamy G P, nie wiem, jak to dokładnie się tłumaczy. W każdym razie biuro tego gościa, który będzie nam pacjentów, że tak powiem, kierował do innych tych innych wydziałów. Postawiłem właśnie drzwi. Teraz tak, potrzebne jest biurko temu gościowi, potrzebna jest jakaś szafka.
Potrzebne jest krzesło. Myślę się, że nie wiem, nie wiem po co to krzesło jest, ale <laughs> pewnie dla pacjenta. Dobra. Teraz potrzebujemy zatrudnić sobie doktora i tutaj, jak widzicie, już przeleciał jeden miesiąc w międzyczasie. No, czy jakiegoś tego losowego, że tak powiem. Dobra. Teraz tak, teraz potrzeba właśnie y, tych ludzi, którzy będą na przykład kwiatki podlewać, czy zajmować się naprawami, czy jakiś jacyś handyman. To ich tutaj w sumie może paru, czemu nie? Dwóch czy trzech. Dobra, teraz tak, kolejnym krokiem, to w momencie, kiedy już będą pacjenci, no to trzeba im zbudować jakieś pomieszczenie, gdzie będą trzymani. Czyli tak to będzie bodajże Clinics, Treatment, Ward właśnie, czyli tu w momencie jak już jakaś diagnoza jest postawiona, to tutaj będziemy ich trzymać. Dobra. Czyli tak, jakieś jedno biurko i tutaj łóżka będziemy teraz instalować. To możemy jeszcze więcej tych rzeczy dać. Jeszcze ze trzy. Jeszcze jedno by chyba weszło. Dobra. To jest jakieś kosze na śmiecie. Ze dwa, dwa ten i grzejniki. O, tak trochę na pałę, ale... <laughs> Okej, kosz na śmieci. Dobra. Teraz, żeby ktoś obsługiwał pacjentów, to potrzebujemy pielęgniarkę. A to tutaj tak samo ze dwie albo ze trzy. Tak, to sobie dojdziemy do tego za chwilę, co, co nie jest dostępne w demie, że tak powiem. Dobra. I teraz tak, potrzeba tych, tak, potrzeba jeszcze właśnie kible. To i tak strategicznie trzeba dać gdzieś blisko, tak mi się wydaje. Czyli mamy tak, facilities, toilets. Dobra. Wejście tutaj na przykład. Umywalka, toalety. I tych toalet trzeba właśnie kilka. Dwa zlewy, jakieś te roślinki, jakiś kosz i jakieś grzejniki, żeby ciepło było.
Please form orderly queues.
Dobra. Teraz tak, co będzie kolejnym krokiem? E, trzeba jakieś te specjalistyczne właśnie pobudować e, rzeczy. Żeby się też na miejsce powoli kończyć. E, czyli tak, jakiś treatment. Aha, właśnie pharmacy, żeby mogli te leki wydawać. A to jakieś takie jak najmniejsze, żeby miejsca nie zabierać. Dobra. Co tutaj jeszcze można? Te treatment trzeba coś porobić. Psychiatric. Nie wiem, czy tutaj tak na długość wejdzie, czy nie bardzo. Dobra. I tutaj mamy screen, widzę. Kanapa. Fotel. Dobra. To też trzeba jakiegoś doktora chyba zatrudnić, który się specjalizuje w psychiatrii. Nie, gdzieś tutaj go dam. I teraz tak, co tu jeszcze można wybudować? Jeszcze kasy trochę zostało. To może tak, może yy, tutaj jest jakiś inflation. Tutaj chyba w wersji demo, w wersji demo jest po prostu, jakby to powiedzieć, jest ograniczone. Te wszystkie rzeczy, co możemy zrobić. Nie wiem, czy się właśnie uda tych dwudziestu pacjentów wyleczyć, ale zobaczymy. Dobra. Okej. Nie wiem, czy tutaj jeszcze w tym inflation coś można zrobić, czy... Ogrzewanie, to jest ważne. To może jeszcze ze dwa gabinety tutaj strzelę. Tak na szybkości. Już, już jesteśmy w połowie tego demo, z tego co widzę. Co tutaj jeszcze mamy? Kardiogram. Dobra. Co tutaj jeszcze nie, nie mamy? Skaner. Okej.
Dobra, to nie wiem, czy to już wszystko się udało wybudować, co było dostępne. Aha, staffem jeszcze właśnie, to jest właśnie istotne, żeby coś takiego wybudować, ponieważ oni wtedy... Aha. Coś nie, nie, nie mogę ten wywieźć tego, że już się miejsce skończyło, czy? Nie rozumiem. Jakiś pacjent sobie śmiga. Nie no, miejsce, miejsce chyba jest jeszcze. Aha, nie, bo kasy już nie ma. <laughs> Dlatego. Okej. Czyli teraz muszę poczekać, aż yy, kogoś wyleczą. No to widzę, jakaś diagnoza jest. O, dobra, wpadło trochę kasy. Tylko chyba niewystarczająco.
Doctor required in G P's office.
Eee, a, staff room. No, tysiąc pięćset trzeba, dobra. <laughs> Muszę poczekać, aż kogoś tam się jeszcze wyleczy. No, to widzę, jakieś tam jakieś zabiegi już są. Aha. No, czy to... To, co, to co właśnie o co chodzi, że, <laughs> że to jest takie zabawne niby. No, czyli udało się jednego wyleczyć.
Doctor required in G P's office.
Aha, siedzeń trzeba więcej. Bo nie mają gdzie siadać, tak? Tylko że znowu kasy nie mam. <laughs> Hmm, zaraz. No to by się przydało te bench kupić, tylko że muszę poczekać, aż kasa będzie. <laughs> O, no.
Nurse required in pharmacy.
O, dobrze, kogoś się udało wyleczyć. I troszkę więcej kasy przyszło. Dobra, to, to są już te ławki, to można siadać. Aha, teraz tak, tutaj coś się dzieje. Aha, trzeba, potrzebuję ten podwyżkę. Dobra. Tutaj. A, jakiś nowy, aha, że jak się, jaki, jakaś nowa ten, nowa choroba, że jak się je <laughs> za, za, za dużo pizzy. Dobra.
Dobra. Aha, trzęsienie ziemi, spoko. <laughs> Yy, dobra, bo bym chciał jeszcze ten wybudować yy, właśnie ten staff room, tylko widzę, że potrzeba kasy. No, jeszcze troszkę trzeba. Nie wiem, czy wystarczy. No, to mu się chyba coś nie podoba. A, temu jest zimno, tak? Jest taki ten. No, generalnie to demo jest zrobione w taki sposób, że nie da się go tak jakby wygrać. Znaczy, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie, nie da się go wygrać za pierwszym razem, trzeba przynajmniej jeszcze z drugi raz zagrać. O. Tutaj się chyba coś zaraz wydarzy. <laughs> Chociaż nie wiem, są szczęśliwi, tak mi się wydaje. No, już się zapłaciłem pensję, już, już nie ma pieniędzy. Może tego teraz może wyleczy. No, ale to i tak, to i tak za mało. <laughs> Jak na moje wydatki. No, czy tutaj ktoś, ktoś przyszedł zobaczyć, jak ten szpital działa i na razie może być z tego, co widzę. Na kolejny chcę podwyżkę. O, dobra, to może teraz się uda. Czyli to było staff room. O, ale już widzę, nie ma za bardzo miejsca. O, <laughs> tutaj kogoś, śmierć kogoś zabrała, <laughs> nawet dwie osoby. Yy, może tutaj? Staff. Staff, o, już, już brakło kasy. <laughs> Za późno. No, nie udało się żadnego bonusu dostać. Znowu chcę podwyżkę, dobra, spadaj.
No właśnie, przydałby się ten staffem, tylko kasy nie ma. No ale udało się ośmiu wyleczyć. To jeszcze jakby się udało dwunastu, to <laughs> mógłbym zaliczyć to demo, że tak powiem. Co tutaj się jeszcze ciekawego dzieje? Chyba za dużo tych, tych, tych zatrudniłem caretakerów, tak mi się wydaje. I to oni mi pompują pieniądze, że tak powiem. O, już wypłaty poszły i <laughs> już, już, już nie ma pieniędzy. No to widzę, że w pewnej wersji było przewidziane jakieś miejsce na helikopter, także domyślam się, że pewnie w niektórych przypadkach helikopter może przylecieć. No, to, to tak, bo to, to demo się zaraz skończy, także tutaj wam jeszcze pokażę, co jest niedostępnego. Tutaj mamy na przykład panel do y, zarządzania właśnie zespołem. To oczywiście nie jest dostępne w pełnej wersji. Więc nie mamy mapy miasta, tak mi się wydaje. No tutaj też, też tego nie ma. Y, tutaj mamy jeszcze coś na temat leków. Też jakiś ekran research, czy jakieś y, odkrycia takie w sensie naukowe. To jakiś raport, też, też go nie ma. Statystyk też nie ma i tutaj policy, czyli pewnie zasady, jak to działa, też tego nie ma. Mówimy mi, żeby więcej doktorów zatrudnić, ale nie ma kasy, <laughs> żeby zatrudnić więcej, więcej doktorów, czyli domyślam się, że no, no źle, źle to po prostu zarządziłem, bo tutaj teraz, tak jak widzicie, minister zdrowia mówi, że no, no nie udało się osiągnąć celu, tylko ośmiu z dwudziestu. No, no i teoretycznie trzeba zacząć od początku i spróbować to jeszcze inaczej rozegrać. I wtedy by się, by się może udało, ale że jako to jest demo, no to, to wiadomo, że po roku się demo zaraz kończy. No, także yy, myślę, że pokazałem wam mniej więcej, jak to wygląda. To by było na tyle dzisiaj. Yy, mam nadzieję, że film się podobał i że yy, szybko spotkamy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!